Cześć, witajcie, to ja, Broku, a to mój przyjaciel Szkielet. Cześć! I Rysiu.
Cześć.
Pies, jeszcze piesek z Minecrafta.
Cześć.
Dobrze, więc dzisiaj pokażę ten. Dzisiaj sobie zrobimy jakieś fajne rzeczy. Na przykład spojrzymy, co tutaj jest. Nie, to jest nudne. Dzisiaj pobijemy szkieleta, a masz ty, a masz tych ała, ej, a masz ty szkielecie, ała, ła, no co ty robisz? No, haha, zaraz ciebie walnę, a masz ty, teraz ja ciebie walnę, a masz
ty, hehehe. Dobra, ja teraz cię walnę, a masz ty, ej, nie wal mnie.
A dobra, dobra, zobaczcie. Wchodzimy sobie, na przykład, wpiszmy sobie, co by tu wpisać? Na przykład włączmy na przykład, tutaj włączamy cyk i na przykład tutaj, dobrze, dobrze, więc na przykład wpiszmy sobie cyk. Widzicie, 20. To jeszcze takie malutkie informacja. Widzicie te subskrypcje tutaj? No to tak. Powinniście zostawić dzwoneczek, subskrypcję i łapkę. Bo jak zostawicie subskrypcję, to Broku będzie szczęśliwy. No dobrze, więc na przykład włączmy na przykład skakanie. To jest fajne. Jeszcze raz. Więc pa, pa, widzowie, pa, pa, do jutra, pa, pa. Chcecie się pożegnać, więc dobrze.
Pa, pa. Pa, pa.
Pa, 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 pa.